Polskiego, kurde, wiesz, to nie jest to?
Gdzie jest barszcz wszystkiego? O kurwa.
Co to znaczy?
No wiesz, tu można, wiesz, jak się dotkniesz, to cię poparzy.
No to idźcie tu bokiem.
No to zajebiście, bo to, to, to jest ten barszcz.
Ja nie wiem, czy to jest ten barszcz, no ale...
Zajebiście parzy to. To w ogóle można w szpitalu wylądować.
Ale, ale idą, kurde.
Maczeta jest, kurwa, tylko że nie połamać się. Weź ten barszcz. A,
Mam nadzieję, że nie podziurawimy tego.
Okej. Wodowanie. Kto matką chrzestną?
kurde, żeby tak od spodu tego nie podrzeć.
No właśnie. <laughs> Żeby nas nie odpłynęło.
<laughs> Jakby nam odpłynął.
<laughs>
Ja się boję, że on się nie przebije, wiesz? Uważaj tam, bo tam plecy. Tam jest woda.
Kojarzę.
Nie? Ale na trzcince sobie siedzisz.
To jakbyś wszedł do tego, ja spróbuję cię trochę popchnąć. Co? Jesteś na tyle odważny?
Nie no, pewnie. Na, na ty.
Zaraz pęknie i będzie po tym.
Bardziej, bardziej się rozłóż na nim.
<laughs> O, dajesz, dajesz.
Jesteś?
Poczekaj, poczekaj.
<laughs> O, brawo, yeah.
Ty może Miodek najpierw spróbujemy z tym, z siedemdziesiąt kilo, a później z tą ze stówą.
To uwaga. Zaraz będziesz miał balast.
No dawaj.
Czekaj, poczekaj. Weź ten. Yy, złap, złap to, ciągnij, tak żebyśmy... Czy tak chcesz?
I skakuj, skakuj teraz.
Nie wiem.
Kurwa.
Co, będzie źle?
Wiesz co, trzymaj się jedną ręką tej drabinki, a drugą wejdź, nie? Tak żebyś siedział, ale byśmy trzymali się, tak? Tak jakbyśmy...
O! <laughs> Ja. Ale to jest komiczne.
Ty, byśmy się wyjebali. Co?
Zaraz, zaraz zatonie. Ej, do drugiej drabinki.
Zasuwaj, zasuwaj, zasuwaj.
Ale jak? Jak ja was...
Wow!
Dawaj, nie damy rady.
Dawaj, dawaj, dawaj.